Wanda Chotomska, wiersz dla babci. Z okazji święta babci ja dzisiaj babcię nauczę, jaka powinna być wnuczka i jaki powinien być wnuczek. Po pierwsze, proszę babci, ja już od dawna uważam, że nic tak wnuczek nie zdobi, jak piękny uśmiech na twarzach. Uśmiech jest dobry na co dzień, a nie wyłącznie od święta. Więc wnuczek ma się uśmiechać, a wnuczka ma być uśmiechnięta. Po drugie, z czajnikiem w ręku również jest wnukom do twarzy. Każdy doroślej wygląda, kiedy herbatę parzy. Po trzecie, chociaż wnuczek czasami szklankę stłucze, przy myciu naczyń także ślicznie wygląda wnuczek. Po czwarte, proszę babci, po piąte i po szóste, niech babcia nigdy więcej nie pierze wnukom chustek. Po siódme, proszę babci, wnuki powinny gderać. Dlaczego nasza babcia nie chodzi do fryzjera? Włóż, babciu, nową sukienkę. Niech cię uczesze fryzjer. Posłuchaj, babciu, radia, a obejrzyj telewizję. Już nie myśl, babciu, o nas. O sobie, babciu, pomyśl. Czy babcia nie uważa, że to jest świetny pomysł?
U babci jest słodko. Kiedy tata basem huknie, kiedy mama cię ofuknie, kiedy patrzą na człowieka okiem złym, to do kogo człowiek stuka? Gdzie azylu sobie szuka? To do kogo? To do kogo jak w dym? U babci jest słodko, świat pachnie szarlotką. No, proszę, zjedz jeszcze ździebełko i głowa do góry. Odpędzę te chmury i niebo odkurzę miotełko. Nie ma jak babcia, jak babcię kocham. Bez babci byłby kiepski los. Jak macie babcię, to się nie trapcie, bo wam z głowy nie spadnie włos.
U babci jest słodko, świat pachnie szarlotką. A może chcesz placka spróbować? Popijasz herbatę i słońce nad światem już świeci jak złoty samowar. Wszystkie wnuki, nawet duże, nawet takie po maturze, nawet takie z brodą aż po pas, niech do babci lecą z kwiatkiem i zaniosą na dokładkę tę piosenkę, którą śpiewa każdy z nas.
Barbara Gawryluk, Zdalna babcia. Dzień Babci. Babciu, dzisiaj jest twoje święto. Mam dla ciebie laurkę. Patrz. Zosiu, musisz postawić telefon. Poproś mamę o pomoc. Nie ma mamy. No to tatę. Nie ma taty. Jak to? Jesteś sama w domu? Nie sama, z ciocią Kasią. Tata jest w pracy. Mama poszła z Funiem na spacer. Ale zostawiła mi telefon, żebym do ciebie zadzwoniła i złożyła ci życzenia. To czego mi życzysz, Zosieńko? Żebyś była zawsze zdrowa, żebyś była zawsze wesoła i żebyś do mnie przyjechała. Wspaniałe życzenia. Dziękuję. To pokaż mi teraz laurkę. Rysowaliśmy w przedszkolu. To jest serduszko czerwone, tu kwiatki takie niebieskie, tu znowu serduszko, a tu są literki. Przeczytaj, babciu. Kocham cię, babciu, Zosia. Ja też cię kocham, Promyczku. Piękna laurka. Literki napisała pani, ale serduszka i kwiatki to ja namalowałam. Twoje ulubione. Niezapominajki. Tak. Zawsze rosną u mnie na balkonie i tak się pięknie nazywają. Niezapominajki. Dlaczego? Nie zapominajki, Zosiu. Czyli nie zapomnij o mnie. Babciu, a ty o mnie.
Dziadek Tadek. Babciu, przyjechał do nas dziadek Tadek. Wiesz, on wcale nie umie grać w kotki. W naszą grę? Tak, w kotki. Zosiu, ale dziadek na pewno potrafi robić wiele innych rzeczy. Potrafi rysować pięknie. Patrz, babciu, jaki samolot narysował. Zosiu, musisz inaczej ustawić telefon, bo teraz widzę tylko twoje stopy. O tak, teraz jest dobrze. Świetny ten samolot. Na samolotach to dziadek się zna. Przecież ciągle, ciągle gdzieś lata po świecie. Ja też bym chciała polecieć do kangurów albo do pingwinów. To powiedz o tym dziadkowi. Może kiedyś polecicie gdzieś razem. Na przykład nad morze. Zobaczyć foki i poszukać muszelek. Zapytam go, jak wróci, bo teraz poszedł na zakupy. Obiecał mi, że upiecze ciasto ze śliwkami, takimi okruszkami. Z kruszonką. Tak, z kruszonką. I musiał iść po śliwki, bo w lodówce są tylko czarne maliny. Jeżyny. Jarzyny też są, ale babciu, to nie do ciasta, tylko do zupy. Jeżyny, Zosiu. Tak się nazywają te czarne maliny. Najpierw zjeść je same, są bardzo słodkie. Ja też mam w domu jeżyny. Zjemy razem? Tak, babciu, ale tata woła, że to nie są jeżyny, tylko czernice. Już mi je umył. Pyszne te jeżyny. Mają różne nazwy. U taty w domu pewnie tak się na nie mówi. Zapytaj dziadka Tadka, jak przyjdzie. O, już wchodzi. Babciu, zobacz, i ma śliwki. Pa, babciu, będę piec ciasto z dziadkiem i muszę o nim porozmawiać z nim o tych samolotach.